Czy zgodziłbyś się z George'em Farah, który proponuje na, na przykład takie e, rozłożenie?
Tak. Tak, tak, wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Słuchajcie, dlaczego się śmieję. Chodzi ci na pewno o przyjmowanie samego białka bezpośrednio po treningu.
Dokładnie tak.
Tak? Ja akurat jestem wielkim zwolennikiem Faraha i uważam, że ma to niesamowicie wielki sens i podłoże znacznie głębsze niż tylko i wyłącznie jakby o hamowanie katabolizmu.
Mhm.
My podczas intensywnych treningów, na, inaczej, idąc na intensywny trening, zależy nam na tym, żeby ten trening był efektywny i efektowny. To znaczy, żeby zachodziły wszystkie takie procesy, które, na których nam zależy, czyli rozrywanie włókien mięśniowych, uszkadzanie ich, a później odpowiednia regeneracja. Chodzi nam również o to, aby uzyskać jak najniższy poziom glikogenu, żeby glikogen został wysycony, żeby A T P zostało wypłukane, czyli tak, żebyśmy generalnie zużyli całe paliwo, jakie gdzieś tam jest w naszych tkankach, komórkach skumulowane.
Mhm.
No niestety jest jeden niepozytywny efekt tego wysiłku fizycznego, jest to mianowicie kortyzol, który jest bardzo mocno powiązany z hormonem wzrostu.
Mhm.
I teraz tak, my kończąc trening mamy gdzieś tam dość wysoko wyrzut hormonu wzrostu, tak, i innych hormonów, dość nisko insulinę, bo są to hormony, które są przeciwstawne.
Mhm. Mhm.
I bezpośrednio po treningu, czy tam nawet w trakcie treningu już wypijamy sobie węglowodany. No i tak naprawdę strzelamy sobie w kolano, bo z punktu widzenia organizmu ta insulina ma za zadanie budowanie, tak? Czyli upycha więcej tego glikogenu, tych węglowodanów jako glikogen w komórki mięśniowe, odbudowuje szybciej A T P, białka są odkładane i kumulowane w mięśniach, zaczyna się proces regeneracyjny.
Mhm.
Tylko że niestety poziom hormonu wzrostu wtedy ulega od razu obniżeniu bądź zatrzymaniu.
Mhm.
I ja jestem zdania, że po treningu zależy nam przede wszystkim na utrzymaniu jak najwyższego tempa metabolizmu, jak najwyższego poziomu hormonu wzrostu i innych hormonów, więc przyjęcie białek, aminokwasów, które zahamują funkcję kortyzolu bez wyrzutów insuliny, znacznych wyrzutów insuliny, jest dużo lepszym rozwiązaniem niż wypijanie koktajlów węglowodanowych.
Mhm.
I powiem Wam szczerze, że obserwując, oczywiście mówię tutaj o zawodnikach naturalnych, tak, bo to jest podstawą mm, rozmowy naszej, że osoby, które nie stosują dopingu i suplementują się w ten sposób, czyli wypijają bezpośrednio po treningu odżywki białkowe, naprawdę zachowują dużo lepszą formę, czy ta forma jest uzyskiwana dużo szybciej niż osoby, które w trakcie treningu bądź bezpośrednio po treningu wypijają pewne ilości węglowodanów.
Mhm. Mhm.
Także jestem zwolennikiem teorii George'a Faraha.
Świetnie.
Jeszcze co bym dodał od siebie, to mm, dla naszych widzów, nie wiem, czy, czy będzie to, to nowość. W każdym razie e, nikt nie, nie mówi głośno o tym, że B C A bierzemy też po to, żeby uwrażliwić siebie na, na insulinę.
Na insulinę.
To, mm,
Dokładnie. Oczy, bo tak jak powiedziałem, że B C A również w pewien sposób wpływa na wyrzut insuliny.
mhm.
To już powiedziałem przy odpowiedzi na wcześniejsze pytanie. Jest to jak najbardziej prawda i yy, dzięki temu również później szybciej te węglowodany czy inne składniki odżywcze w lepszym tempie się wchłaniają i wędrują do tkanek docelowych.